Siemano widzowie, z tej strony ja Dex i wchodzicie tutaj sobie w pierwszym linku w opisie, wpisujecie kod Dex jeden dwa dwa. Dobra, dzisiaj szybki odcinek. Chyba, bo patrzcie, jaka mi kostka drobna przed. Widzicie, pięknie to siadło. Dobra, weźmiemy F pięć i patrzcie. Możecie sobie wpłacając, im więcej hajsu macie, im lepsze koło, im lepsze koło. I patrzcie, na przykład taka skrzynka za darmo, albo trochę hajsu za darmo, złotóweczkę. Zawsze możecie sobie ją wypłacić, to zawsze lepsze niż nic, pamiętajcie. Dobra, i dzisiaj sobie otwieramy najtańszą skrzynkę. Najtańszą skrzynkę na dworze. Także lecimy. Dobra, to po prostu zrobimy tak. Lecimy za cały balans tej skrzyneczki, dwadzieścia złotych. Profit. Kurde, profit. Naj-, najtańsza skrzynka najlepiej oddaje, kurde. Fajnie. Najdroższa, w ogóle jaki jest najdroższy item tutaj? No dwie stówki, no trzy stówki, no. To dobrze, to trzy stówki, tak, no trzy stówki. No. Trzy stówki, no to... Tylko że masz tanie jest... No... <laughs> Bardzo mało szans, no. To na dziesięć tysięcy jedną wam dropnie, no. Więc tak średnio, ale zawsze możecie i tak na, na, na przykład cztery procent macie na profit taki duży, więc... Na przykład, nie wiem, razem gdy się to podsumuje, to jest nawet fajny procent. Na przykład macie dziesięć procent taki fajny skinek. Taki fajny skinek na przykład za pięćset złotych na przykład. No, na przykład taka X-em. Dobra, widzowie. Teraz może sobie pójdziemy i otworzymy jedną skrzynkę na przełamanie, albo dwie skrzynki na przełamanie Angel. To są dwie nowe skrzynki i mi zawsze na odcinkach mi słabo dawały. I chcę, żeby chociaż raz dawały dobrze Angel. No i, i, i nie wiem, ile to jest warte. Wiem, że to jest słabe, ale to... Widzowie, pięknie. Piękna sprawa, widzowie. To jak tak wszystko pięknie oddaje, to sobie weźmiemy... O, takie dziesięć skrzynek takich otworzymy. Na przełamanie, na przełamanie lodów. No i pięknie, na przełamanie lodów oddało ładnie. Dobra. I dalej lecimy z najtańszymi. Ale pięknie oddają niektóre skrzyneczki. A wy widzowie, jeżeli chcecie, to patrzcie. Robicie sobie tutaj w, twu-, w twoje skrzynki i tam tworzycie skrzynki. A ja patrzcie, widzowie, wchodzę tutaj i skrzynki. Dex, Dex jeden dwa dwa.
Halo czy Dex? To był Dex. A, to skrzynki Dex, sorry. I są tanie skrzynki. A na przykład jest taka skrzynka. O, taka skrzynka. Możemy sobie otworzyć pięć takich. No i nam tak średnio oddało. No to idziemy dalej. Dex. Dexter. O kurna. To mamy czterdzieści pięć. To mam dwadzieścia procent szans na takie skiny. Ja pierdziel, ale fajna skrzynka. To ktoś się postarał ewidentnie. Może kiedyś, jak będę miał duży balans, otworzę takie skrzynki. Dla was, widzowie, dla was. Wszystko dla was, pamiętajcie. Tu nie ma nic ciekawego. pięćdziesiąt złotych. Dobra. Idziemy dalej otwierać skrzyneczki. Trochę balansu potrzebowałem. Oj, a to nie te skrzynki, ale dobra, otworzę jeszcze jedną taką. Dobra. I lecimy dalej z najtańszymi, no. Dobra, to tak jeszcze otworzymy tak dwadzieścia takich skrzynek. Nie no, fajnie dropi, no. Profity często daje ta skrzynka, no. No teraz akurat straciliśmy prawie całe wszystkie pięć skrzynek. Dobra, to dwie, dwie stówki, że nam zostały. Dobra. Czekaj, to jeszcze jedną? Dobra. No to widzę, będziemy mogli jeszcze pofarmić jajka i sobie pójść pod koniec odcinka. O kurna, jaki to syf jest, ja pierdzielę. Ile tego syfu pewnie mam? Ile? dziewięć stron, ja pierdzielę. trzy pięćdziesiąt, dobra. cztery. Aha, i to nam dało dychę, co jest? Więc widzowie, serio, polecam wam robić kontrakty. Dobra, może sprzedam po prostu najtańsze skinki. Albo... No tak, żeby było cztery strony, o.
Dobra, i już. I lecimy z kontraktami. tysiąc pięćset w balansie mamy, ja pierdzielę. dziesięć. Nie wiem ile dropu, zaraz się zobaczymy ile dropu. To jest warte, to naklejka, zaraz ją zobaczę u mnie wieku. trzydzieści złotych. trzydzieści trzy, no jest git. Ale sporo tych skinów nafarmiliśmy sobie najtańszej skrzynki. Oporowo, oporowo. pięćdziesiąt złotych. trzydzieści siedem. A no to oddało nam. Dobra, i stówka. sześćdziesiąt. Dobra, dwie stówki. I z tego robimy tysiaka. Dobra, to na dziesięć procent może nam się uda. No to dobra, oto pięć stów. pięć stów z tego. Jeżeli nam to odda, to potem na pięćdziesięciu procentach. Ajajaj. I tak nam nie udało. Dobra, to widzowie, idziemy farmić teraz. Ile mamy jeszcze odcinka? Ile mamy odcinka? siedem minut, dobra. To widzowie, szybko idziemy pofarmić. Te. Jedną weźmiemy taką. Dobra, i mam pięć tysięcy, żeby było tak równo. Jajek. Dobra. No i weźmiemy pomnij animację. Dobra. I lecimy. Szybko, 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 szybko. Fast, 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 fast. Aha, już nas nie stać? No, oni na jedną? Co jest? No i to nam nie oddało, dobra. No i teraz patrzcie, czy mam tysiąc pięćset wieku. No, zabrało troszkę. Dobra, to to po prostu tak, że się zwróciło. No to ile mamy stron? No to na drugą stronę, nie, na trzecią stronę idziemy. I te skinki po prostu, nie wiem, spróbujemy jakoś upgrade'ować, no to na trzydziestu procentach. Także wiecie, widzowie, profit siadł, co nie? A i to nam nie dało. Jesteśmy stratni dodać stówkę, czyli trochę więcej. Halo. Zlagowało mi coś. No to na piętnastu procentach, o. Na trzydziestu też by nie siadło. No to jesteśmy stratni już pięć stów. Teraz próbujemy zaodkuć się pięć stów, no.
Cztery najtańsze skinki. Że to nam siadło. No i to nam nie siedzi! Mhm. No to jesteśmy strasznie sporo. To też nam nie siedzi. Co jest? To musi nam siąść, to musi nam siąść już. Musi. To też tam nie siedzi. O kurna, widzowie. Zaraz nie będziemy mieli balansu chyba. Tyle hajsu przewalić, no. Dwie stówy. Dobra, jest to, chociaż to, chociaż to, chociaż to. I z tego próbuję zrobić to. I damy to tutaj. No i to mi siedzi. Dobra, to także event. Generator. Dajemy dziewięć sto. I proszę o pięć stówek, że się odkuło. Chociaż trochę. No dobra. Nie jest tak źle. A to ulepszymy to. O, to jest ulepszymy. To jest plan. W sumie jak przewalimy, to już nie będzie prawie nic w eku moim. Ale dobra. No to na dziesięć procent. Dobra. Serdecznie wam dziękuję. Pozdro za